Krzysztof Jotko, jakiś czas po występie już w Berlinie, emocje minęły, te złe i te dobre, chyba już troszeczkę tak ciśnienie opadło. Powiedz, wracałeś jeszcze pamięcią tak jakoś mocno do tego pojedynku? Czy on już jest za tobą, już o nim zapomniałeś? I czy w ogóle oglądałeś go potem już na spokojnie po wszystkim?
Cześć, witam wszystkich. No muszę powiedzieć, że to dosyć bolesna dla mnie porażka, bo przegrałem przez swój błąd, swoją głupotę, więc cały czas czuję jakiś niedosyt. No ale tak, błędy się zdarzają, każdy popełnia błędy. No i tak też wyszło. Ale myślę, że już nie zagłębiam się tam pamięcią co do tej walki. Było, minęło i lecimy dalej i czekamy na następną walkę i na następne kurwa, wyzwania, dokładnie.
Wyzwania. <laughs> Czekamy na następne wyzwania. Posłuchaj, a propos tych kolejnych wyzwań, no to sam wyzwałeś troszeczkę tak...
Nie.
No nie, to było wcześniej, to prawda, tak.
<laughs> To nie ja.
Zaczęło się już w marcu chyba, prawda? Lub Barnatt pierwszy tam coś...
Tak, zaczęło się z koło miesiąca przed moją walką w Berlinie, gdzie Luke Barnatt sam powiedział, że powybija nas wszystkich tych, którzy mają czysty rekord. Akurat ja byłem w całym zbiorowisku tych niepokonanych. No i tak pomyślałem, że jeżeli on chciał się ze mną walczyć już przed galą w Berlinie, to odpowiadam mu teraz na jego zaczepki, tak. Nie chciałem sobie zaprzątać głowy przed walką, jestem już po walce i z chęcią mogę się z nim zmierzyć. Jeżeli UFC nam da zielone światło, to z chęcią z nim zawalczę. Lecz słyszałem, że to może być odległa, odległa walka, ponieważ już jakiś pomysł UFC ma i którego nie mogę zdradzić na razie, ale dowiecie się na pewno tego później.
No właśnie, ale czy to mniej więcej wiadomo już jaki chociaż okres, przedział czasowy, czy to będzie jeszcze powiedzmy jesień, czy już zima tego roku? Jak oceniasz sam w ogóle ewentualnie możliwość tego kolejnego pojedynku? Kiedy on może nastąpić?
Będzie tuż, tuż po wakacjach.
No, brzmi znakomicie, czyli jakiś wrzesień <laughs> może. Zobaczymy Krzysztofa Jotkę znowu w klatce, to świetna wiadomość. Nie chcesz na razie zdradzać szczegółów, nie możesz za bardzo tych szczegółów, jak rozumiem, zdradzić, ale rozumiem, że też już skoro wiesz mniej więcej, kiedy ten pojedynek nastąpi, to już coś myślisz, planujesz jakieś kolejne etapy przygotowań sobie gdzieś tam zapisujesz. Jakie są te kolejne etapy?
W ten czwartek wyjeżdżam do Norwegii. To będzie taki bardziej wakacyjno-kondycyjny, można powiedzieć, nie obóz, tylko tak jak bardziej jadę tam w celach prywatnych. Wracam około 8 lipca i już 21 lipca jadę razem z profesjonalną ligą na obóz sportowy na Mazury do Jakubowa.
Będzie on trwał około tam 8 dni i 28 prosto z Jakubowa jadę do Zbigniewa Tyszki, do Trójmiasta, znaczy nie do Trójmiasta, bo obóz będzie akurat prowadzony w Poznaniu z Drisdelem, więc jadę tam na 5 dni obozu takiego, można powiedzieć, parterowego do Poznania i w sierpniu mam zaplanowany wyjazd do Stanów, ale jeszcze nie wiem dokładnie. Całkiem możliwe, że pojadę z Peterem Sobotą do Dana Listera, do San Diego. A także możliwe, że pojadę do AK, do Caina Velasqueza, ale to jeszcze na razie są tylko moje takie plany w głowie.
No właśnie, bo to w sumie już niedużo czasu zostało do ewentualnego pojedynku. Sam mówisz, że to wrzesień, tam chyba jakaś Europa wchodzi w grę, ewentualnie jakieś tam chyba kanadyjskie też były gale. No nic, sprawdzimy dokładnie, to wszystko sobie prześledzimy, ale tak czy inaczej, <laughs> to dużo czasu teraz do takiego przygotowania. Cieszysz się, że ta walka w sumie tak szybko nastąpi i to dla ciebie dobrze, że będziesz mógł znowu wejść do oktagonu, że nie będzie tak w sumie dość długiej przerwy od tej pierwszej porażki w karierze?
Po pierwszej walce miałem aż pół roku przerwy, tak, walczyłem aż półrocznej przerwie. Teraz po tej walce czuję taki niedosyt, ale za to czuję się o stopień wyżej, o bardziej doświadczony i myślę, że jestem coraz lepszy. Myślę, że chcę tej walki tak szybko, chcę zawalczyć i znowu wygrać, tak.
I powiedz, co tak bardziej tobą kieruje? Złość za to, co się wydarzyło, czy raczej rozżalenie, czy raczej takie troszeczkę takie niezadowolenie? Czy to raczej jest taka chęć taka sportowa wejścia i pokazania, że tam to rzeczywiście to był tylko ewentualnie wypadek przy pracy?
No może trochę złość i trochę takie niezadowolenie, tak, no ale popełniłem błąd i trzeba było ponieść jego konsekwencje, tak. No i chcę na pewno pokazać, że w następnej walce będę już o ten błąd mądrzejszy i już nie popełnię takich samych błędów, tak.
Plany, wszystko wiemy, wyjazd, powiedz, przyjaciele po tej walce SMS-ów pewnie nasłali masę. Wspierali, czy raczej byli źli?
Tak, wspierali mnie wszyscy moi fani, moi bliscy, przyjaciele, rodzina, za co bardzo, bardzo dziękuję. Naprawdę miałem masę, masę tony SMS-ów, tony telefonów, za które bardzo, bardzo dziękuję. Naprawdę było już aż tyle, że po pewnym czasie już musiałem wyjechać na chwilę na wakacje, bo już mnie to męczyło, tak, męczyło mnie psychicznie. To takie, można powiedzieć, żałowanie z ich strony, co jest bardzo, bardzo fajne i co bardzo doceniam, no ale no co, no stało się, stało się, tak, trzeba iść dalej, zapomnieć o porażkach i trzeba dążyć do następnych zwycięstw.
Tak jak patrzyłem sobie, przeglądałem różne portale społecznościowe, między innymi o Barcelonę chyba zahaczyłeś tam. Podobała ci się Barcelona?
Tak, zahaczyłem Barcelonę, jakiś tam pół weekendzik, poleżałem, Zasnąłem na plaży, spaliłem się, <laughs> no i wróciłem wypoczęty.
Ale Barcelona podoba ci się?
Tak, Barcelona bardzo fajna, nawet złapaliśmy się na jakieś święto w Barcelony, gdzie był taki jak w Rio de Janeiro karnawał malutki. No, było bardzo fajnie, fajnie. Pojadłem, popalałem się, więc super.
Czyli odpoczynek już za tobą, teraz przygotowania, to tak na koniec jeszcze. Powiedz, Krzysiek, to była dla ciebie pierwsza porażka. Nie ma co do tego wracać oczywiście, natomiast powiedz, jaką nauczkę z tego przede wszystkim wziąłeś z tej porażki? Jak byś to sam miał opisać? Czego się nauczyła przede wszystkim? Teraz, z tej perspektywy patrząc.
Jaką nauczkę? Moim zdaniem przegrałem przez to, że chciałem być szybszy niż jestem, tak? Z natury jestem bardzo niecierpliwy, no i też pokazałem to, że byłem niecierpliwy, tak? Bo jeżeli bym odczekał te 20 sekund, to no nie mogę dać pewności, że na pewno bym wygrał tą walkę, ale było w 90% byłem świeższy od mojego przeciwnika, więc myślę, że psychicznie by pękł i wygrałbym tą walkę, choć naprawdę nie wiem, jakby się wydarzyło. No i myślę, że potrzebuję dużo spokoju, więcej spokoju w sobie, no i troszeczkę mój narożnik musi się bardziej dogadywać, tak, żeby nie przekrzykiwać się, bo słyszałem tam parę głosów. Jeden był dobry, drugi zły, ale no nie ma co już teraz zwalać na kogoś, tylko ja tam stałem w klatce, ja walczyłem, ja popełniłem błąd i ja przegrałem.
A teraz wracasz, żeby wygrać, rzecz jasna.
Dokładnie.
Świetnie, dziękujemy bardzo w takim razie. Zobaczymy, kto będzie twoim rywalem, ale czekamy już na wrzesień, no sam powiedziałeś, że prawdopodobnie tuż po wakacjach, więc kolejna walka Krzysztofa Jotki w UFC najprawdopodobniej zaraz po tym okresie wakacyjnym. Powodzenia więc i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i na koniec chciałbym wszystkich zaprosić do oglądania i do wspierania całej naszej kadry, która już niebawem wyjeżdża na Mistrzostwa Świata Amatorskie do Las Vegas. Myślę, że to dla chłopaków jest bardzo dobre doświadczenie. Przy okazji zwiedzą Stany Zjednoczone i będą mieli fajną, fajną imprezę i mam nadzieję, że wrócą z tarczą. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.